Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam powiedzieć o dwóch bardzo fajnych narzędziach autoterapeutycznych, które co prawda nie zastąpią Ci terapii, rozmowy z terapeutą, czy nawet z najbliższym, powiedzmy, przyjacielem, czy z bliską osobą, ale powiedzmy, że mogą służyć jako fajną pomoc do pracy takiej wglądowej i nie tylko, o czym zaraz powiem, nad sobą po prostu, nad swoimi emocjami, żeby lepiej siebie zrozumieć, żeby lepiej zrozumieć swój świat wewnętrzny, ale też świat, który ciebie otacza i to przede wszystkim jak on na ciebie wpływa i też jak ty wpływasz na ten świat. Więc nie przedłużając, tymi narzędziami jest tak zwany dziennik terapeutyczny i dyktafon terapeutyczny, o którym też zaraz powiem. Ja od wielu lat, naprawdę od wielu lat prowadzę taki dziennik terapeutyczny. Zapisałem już chyba kilka zeszytów, kilkaset stron, w którym, no może nie codziennie, ale regularnie zapisuję, każdy wpis zaczynam od podania daty danego dnia i po prostu przelewam swoje myśli, swoje uczucia, swoje przemyślenia, swoje wglądy w siebie, w swój świat wewnętrzny. Wyrzucam z siebie po prostu myśli, swoje uczucia. I to jest najfajniejsze narzędzie w momencie, kiedy powiedzmy masz jakiś natłok myśli, jest coś, z czym sobie nie radzisz lub nie masz z kim porozmawiać, bo na przykład nie masz przyjaciół lub nie chodzisz na terapię lub czekasz na terapię lub jeszcze tydzień czasu musisz poczekać, a chcesz coś z siebie wyrzucić. Więc taki dziennik terapeutyczny ma funkcję katarzys oczyszczającą, ale nie tylko, ma też funkcję wglądową. Funkcja katarzys dziennika terapeutycznego polega na tym, że w momencie, kiedy przelejesz coś na papier, wyrzucisz po prostu z siebie myśli, to czujesz się taki oczyszczony z tego, tak jakby przestało ci to wadzić, przestało ci to zalegać na twoim umyśle, że tak powiem. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to nie musi być żadna wybitna książka, tak jakbyś pisał książkę. Może to być bez ładu, bez składu, chaotyczna, nie musisz nawet tego potem czytać. Po prostu chodzi o to, żeby oczyścić się z nadmiaru myśli, żeby to z siebie po prostu wyrzucić. Więc ta funkcja oczyszczająca katarzis to jest jedna. Druga funkcja to jest funkcja wglądowa, która da ci lepszy wgląd w swoje emocje i swoje myśli, czyli powiedzmy taka funkcja, która następuje podczas psychoterapii, na przykład psychodynamicznej. Jak chodzisz na psychoterapię psychodynamiczną, to terapeuta pomaga ci odkryć lepszy wgląd w swoje życie wewnętrzne, żebyś mógł zwiększyć swoją samoświadomość. Więc funkcja dziennika terapeutyczna jest też zwiększenie swojej świadomości, swojego świata wewnętrznego. Im częściej będziesz pisał po prostu to, co czujesz, to, co myślisz, to, co uważasz, jakieś swoje przemyślenia, jakieś swoje dyskusje, tak jakbyś prowadził sam ze sobą dyskusję w tym dzienniku, tym coraz lepszy będziesz mieć wgląd i coraz lepsze wnioski na temat siebie i otaczającego cię świata. Fajnie jest takim moim pomysłem, żeby w takim dzienniku przyjąć też formę takiego monologu, tak jakbyś rozmawiał trochę sam ze sobą. Powiedzmy, w psychoterapii mamy coś takiego, że mamy w sobie trzy takie postacie. Pierwsza postać to jest tak naszego wewnętrznego dziecka, trzecia to jest krytykującego rodzica i trzecia dojrzałego dorosłego. I to wewnętrzne dziecko to powiedzmy to jest taki głos, który przemawia przez nas, naszego tego małego dziecka, które domaga się uwagi, spełnienia naszych potrzeb, takich powiedzmy na poziomie właśnie dziecięcym, że ja chcę i tyle, że na przykład chcę wyjść w weekend na imprezę, po prostu się dobrze bawić i o niczym nie myśleć o konsekwencjach. Czyli to jest taki głos pod tytułem ja chcę cukierka i nieważne, że po nim będzie mi niedobrze, po prostu chcę go zjeść, bo tak. I to jest głos wewnętrznego dziecka. Krytykującego rodzica to jest ten głos naszych rodziców, który siedzi, stoi z linijką i mówi nie wolno, nie wolno tego robić, ale jak już zrobisz, no widzisz, mówiłam ci, że jak będziesz tak robić, to się tak stanie. I ten głos to jest taki nasz wewnętrzny krytyk, który nas krytykuje, za każdym razem nas ocenia, wzbudza poczucie winy i mówi, no widzisz, a nie mówiłem. To jest krytykujący rodzic. A dojrzały dorosły to jest najbardziej dojrzała część naszej, powiedzmy, jakiejś takiej wewnętrznej osobowości, która polega na tym, że tak, dajemy sobie pozwolenie na przeżywanie radości, jakichś większych przyjemności w życiu, ale podchodzimy do tego w dojrzały sposób. A jak nam się potknie noga, to nie krytykujemy się jak ten krytykujący rodzic, który mówi, który nam wzbudza poczucie winy w nas i jak dewaluuje nas, tylko z dużą czułością, ale z taką dojrzałością wspiera nas w tym, że nam się ta noga potknęła. Czyli na przykład nie będzie nas po głowie głaskać i mówić za każdym razem, wszystko będzie dobrze, ale pomaga ci wyciągnąć wnioski, że no tak, potknęła ci się noga, popełniłeś jakiś tu błąd i to jest normalne, że przeżywasz teraz ból, bo przydarzyło ci się coś bolesnego, ale to nie znaczy, że nie zasługujesz na szczęście w życiu. To nie znaczy, że masz myśleć o sobie teraz w zły sposób, bo nie jesteś złym człowiekiem. Wciąż jesteś dobrym człowiekiem, to, że popełniłeś jakiś błąd, nie znaczy, że to cię kwalifikuje jako złego człowieka. I to jest ten dojrzały dorosły. I po co o tym mówię? Po to, że jak sobie piszesz w takim dzienniku, to możesz prowadzić taki monolog i na przykład sobie zaznaczyć wewnętrzne dziecko skrótem WD, dwukropek i co to twoje dziecko, jeśli ono teraz tak mocno przy ciebie przemawia, bo ja chcę dzisiaj się objeść wieczorem. I teraz mówisz i piszesz to, ja dzisiaj mam ochotę się obrzeć i nie myśleć o konsekwencjach. A za chwilę możesz napisać DD, czy na przykład dojrzały dorosły, który jakby na to odpowiedział, wyobraź sobie. No spokojnie, może nie musisz tak się obżerać tak jak zawsze. I to też nie chodzi o to, że jak się zaczniesz obżerać, to że masz mieć poczucie winy z tego powodu, że się obierzesz, ale zastanów się. Może jest inny sposób, który może tak naprawdę to nie chodzi o jedzenie, tylko o to, że po prostu chcesz jakoś władować swoje emocje. Może jest inny sposób, który możesz sobie też sprawić przyjemność, a nie będzie związany z jedzeniem. A nawet jeśli już się obrzesz, to trudno. Przecież nie musisz się katować za to, no nie? To jest taki, powiedzmy, dojrzały dorosły, który przeprowadza sobie taki inteligentny dialog, jakby przeprowadzał być może terapeuta. Tak sobie to możesz tłumaczyć.
Więc tak. No i to jest ta funkcja dziennika terapeutycznego, która swoją drogą często jest stosowana, właśnie polecane w psychoterapii, żeby pacjent też pracował codziennie nad sobą, a nie tylko raz w tygodniu na terapii. Więc to jest super, super narzędzie, nie tylko dla ludzi, którzy już aktualnie mają dużą samoświadomość i wgląd w siebie, ale też dla takich, którzy w ogóle nie mają i właśnie chcą się lepiej poznać. Druga rzecz to dyktafon terapeutyczny. Szczerze mówiąc, nigdy nie spotkałem się w żadnej literaturze z tym, żeby stosować coś takiego, że nagrywamy się i mówimy sami do siebie, więc możliwe, że ktoś to już wymyślił i nie jestem pierwszy, ale... Więc na czym polega funkcja dyktafonu terapeutycznego?
23 czerwca 2020 rok. Funkcja dyktafona terapeutycznego tak naprawdę jest identyczna jak w przypadku dziennika, tylko po prostu czasem po prostu jest to bardziej poręczne nagrać się to co i wyrzucić to z siebie mówiąc niż pisząc. Jest to opcja szczególnie, którą polecam osobom, które mają bardzo duży natłok myśli i na przykład szybciej myślą niż piszą i to pisanie ich frustruje, ponieważ nie nadążają z pisaniem tego, co myślą, więc dużo łatwiej byłoby im to z siebie wyrzucić mówiąc. No i możesz powiedzieć, no ale tak, no ale po co ci dyktafon, po co się nagrywać, możesz po prostu mówić sam do siebie. No przede wszystkim tu chodzi o to, żeby trochę oszukać umysł, bo w momencie, kiedy zaczniesz po prostu mówić sam do siebie, to możesz poczuć się tak dziwnie, no, że gadam sam do siebie, nie? A w momencie, kiedy zaczniesz to nagrywać, tak jak ja to zrobiłem teraz, to jest taka sztuczka, która sprawi, że to ma jakiś sens, bo ja nagrywam się, sobie to analizuję, potem nie musisz tego odsłuchiwać, ale ten sam akt włączania nagrywania, że ty się nagrywasz, że do czegoś mówisz, a nie w plener, w przestrzeń, sprawia, że nie przejmujesz się już tak bardzo, że tak powiem, że gadasz sam do siebie po prostu.
I to jest naprawdę super pomocne, naprawdę to działa fajnie, to jest bardzo podobne uczucie do tego, jakbyś się po prostu wygadał przyjacielowi, bo nie czarujmy się. Czasem po prostu chcemy się wygadać i nie chcemy słuchać żadnych rad ani porad na temat tego, co mamy robić, tylko mamy potrzebę to z siebie wyrzucić, czyli ta funkcja katharsis. I o to w tym wszystkim chodzi, że czasem jest sytuacja, że nie masz osoby, której się możesz wygadać lub nie chcesz po prostu, to sobie odpalasz taki dyktafonik, jak kupiłem chyba w Empiku tam za 50 zł. Ja sobie go noszę zawsze przy sobie i sobie jestem gdzieś, dopada mnie powiedzmy jakiś, jestem sobie gdzieś i powiedzmy mam ochotę coś z siebie wyrzucić, to wyciągam sobie go z kieszeni i sobie to tak mówię powiedzmy, no nie? Mówię sobie, wyrzucam, oczyszczam się z różnych myśli, analizuję sobie pewne rzeczy związane z moją pracą, z moimi pacjentami, jakieś takie rzeczy powiedzmy moje wglądowe na temat mojego życia i świata wewnętrznego. Więc polecam Ci zarówno opcję dziennika terapeutycznego, jak i dyktafona. Ja korzystam z obu, w zależności od tego, jaki mam nastrój. Jak wolę sobie popisać, mam taki bardziej melancholijny powiedzmy nastrój, no to odpalam dziennik.
A jak mam duży natłok myśli albo po prostu mam ochotę się wygadać, to sobie biorę dyktafon i się wygaduję sam do siebie. Tak jak mówię, te narzędzia nie zastąpią wam rozmowy z terapeutą, który być może wskaże wam na rzeczy, których sami nie widzicie, lub nawet z bliską ci osobą, która cię wesprze, przytuli. No, to cię nie przytuli ten dziennik i dyktafon, ale może cię oczyścić i może ci dać fajny wgląd w ciebie i być fajnym narzędziem terapeutycznym i samorozwojowym, które może ci towarzyszyć na co dzień, które mi towarzyszy już od wielu lat i z ręką na sercu mogę to polecić. Dziękuję za obejrzenie i daj znać w komentarzu na dole, czy korzystasz lub skorzystasz z jednego z tych dwóch rozwiązań lub obu naraz, które tu poleciłem. Dziękuję.